Cześć, miło Was widzieć po tak długim czasie. Laptop mi się zepsuł, no co poradzisz. Dzisiaj będzie taki trochę blend. Trochę stacji warszawskiego węzła kolejowego, trochę kolejowych rozterek, bardziej kolejowych rozterek. Taki bonus, tak to nazwijmy. Porozmawiamy sobie o e-papierze i jego wykorzystaniu na kolei. A o tym za mną, o tym za mną na koniec. Dobrze mnie widać? Chyba dobrze. Wiecie, taki mamy klimat, mamy jesień, jest o godzinie szesnastej już ciemno, nie przeskoczy się pewnych rzeczy. Zaczynamy jak dla mnie z miejsca nietypowego, bo z przystanku tramwajowego Muzeum Powstania Warszawskiego. Tutaj na tym przystanku urzędy miejskie testują rozkład jazdy w technologię papier, w technologii e-ink. No i co to jest za ustrojstwo, jak to działa? No bo wiecie, żeby zrozumieć, po co to stosować, to trzeba zrozumieć, jak to działa, jakie są tego wady i zalety. No więc... No dobra, to teraz podziwiajcie tę piękną animację postaraną na jakieś dwadzieścia procent. Wewnątrz matrycy e-ink mamy kapsułki w kolorze czarnym, to są te czarne kropki, które obecnie rysuję, i w kolorze białym. No białe na białym tle trochę słabo wygląda, więc uznajmy, że one na, na moim rysunku będą czerwone. W najprostszej wersji te białe kapsułki są naładowane ujemnie, a czarne dodatnio. Jeśli przyłożymy dodatni ładunek no, do jakiegoś punktu na tej matrycy, to białe kapsułki zostaną przyciągnięte w dół, pójdą na dno, a czarne wypchnięte, można powiedzieć, na powierzchnię, będą w każdym razie widoczne. Pamiętacie zabawę z magnesami w szkole podstawowej, że tam jedne się odpychały, drugie przyciągały? No to jest dokładnie to samo. A ten punkt, do którego przykładamy dodatni ładunek, nie musi być punktem, może być kształtem albo literą. No to jakie są wady, jakie są zalety? Zaleta jest jedna ogromna. Jak raz ustawimy literki, w jak-, kształty w jakiejś pozycji, no to one już tak będą po wsze czasy, e, dopóki znowu tego potencjału jakiegoś nie przyłożymy. Czyli zaletą jest małe zapotrzebowanie na prąd. Natomiast jakie są wady? Wady są cztery i takie dosyć drobne. Po pierwsze, y, ten tusz musi być w formie płynnej, czyli matryca może nie to, że musi być gorąca, ale na pewno musi być taka letnia, nie może być zimna. Czyli w temperaturze poniżej zera potrzebujemy jakiejś grzałki, która by, e, ten tusz roztopiła, żeby można było go ustawić w odpowiedniej pozycji. Sama matryca z siebie nie będzie świeciła. Potrzeba jakiegoś, jakiegoś zewnętrznego źródła światła, które będzie ją oświetlać. E, no, zazwyczaj jest to ramka LEDowa albo coś w tym stylu, do obejścia. Trzecia wada, nie za dużo kolorów. E, owszem, pojawiają się jakieś nowe chińskie wynalazki, które tych kolorów mają coraz więcej, ale nadal nie jest to ten poziom matrycy L C D, no jakby jasne samo przez się. A ostatnia wada jest to częstotliwość odświeżania.
Owszem, z tym jest coraz lepiej, pojawiają się już pierwsze telefony komórkowe wykonane w technologii e-ink, ale to jeszcze jest daleka droga. I producenci o tych wszystkich wadach wiedzą, zdają sobie z nich sprawę i starają się swoje produkty rozwijać, technologie rozwijać. No, weźmy na ruszt pierwsze dwie wady, czyli problem z zimnem. Dajmy jakąś grzałkę, taką nie za dużą, żeby za dużo mocy nie brała, ale swobodnie z małymi wyświetlaczami ona sobie poradzi. Problem z głowy. Kolory? Dajmy kapsułki w wielu kolorach, nie tylko czarne i białe. Super. No i wtedy wchodzą organizatorzy transportu publicznego i mówią, nam to wystarcza. My nie potrzebujemy częstotliwości odświeżania wysokiej, no bo co? Jak podróżny sobie przyjdzie, poklika, to jak sekundę poczeka na zmianę planszy z rozkładem, z daną linią, nic się wielkiego nie wydarzy. A i tak zmieniamy rozkład raz na kwartał, raz na miesiąc. To nie potrzeba jakiejś wielkiej częstotliwości odświeżania. A podświetlenie? Papierowe rozkłady i tak się same nie świecą, więc co za różnica? Oświetlimy i będzie z głowy. I oto jesteśmy tutaj. A gdzie są w tym wszyscy zarządcy infrastruktury kolejowej? No, Polskie Linie Kolejowe swego czasu robiły bardzo solidne kroki w stosunku do technologii e-papieru, bardzo mocno badali rynek, bo nawet nie wiecie, jak każda zmiana rozkładu to jest wyzwanie logistyczne, ilu ludzi do tego potrzeba, jakie nakłady finansowe. Naprawdę, naprawdę jest to ogromne przedsięwzięcie. Rozmawiałem kiedyś z przedstawicielem P K P, no oni przecież odpowiadają za dworce, tam też są jakieś plakaty z rozkładem jazdy i mówił, że każda zmiana rozkładu jazdy to jest milion złotych. Nie mówił, czy netto, czy brutto i czy do tego dochodzą robocze godziny, czy są wliczone, ale nadal jest to niebotyczna kwota. No i e-papier jest jakby naturalnym rozwinięciem, po prostu wkrywamy zdalnie rozkład jazdy i wszystko w porządku. Tylko że P K P i P L K nie chcą zbytnio rezygnować z tego standardu, który sobie wypracowało obecnie. Okej, może P K P jest skłonne do tego, ale P L K już na pewno nie. No i co z tego wynika? No wynika z tego to, że <laughs> robi nam się cholernie drogo. No bo tak, potrzebujemy rozmiaru kartki co najmniej A trzy. To i tak jest większe, więc jest to pewien ukłon. Potrzebujemy czterech kolorów. Żółtego, białego, czarnego i czerwonego do pociągów pośpiesznych. Potrzebujemy źródła światła L E D, najlepiej listwy lodowej, która otaczałaby cały wyświetlacz. Potrzebujemy grzałki, no bo przecież zmiany rozkładu także są w grudniu przy minusowych temperaturach. Dodatkowo e-ink nie posiada żadnego mechanizmu weryfikacji, czy treść, która została wysłana na wyświetlacz, została poprawnie zaimplementowana, więc najlepiej by było zamontować także wysokopikselową kamerę, która byłaby skierowana na wyświetlacze, żeby można było zdalnie zweryfikować tą zmianę rozkładu. No i efekt jest taki, że na takiej zachodniej wszystkie plakaty summa summarum robi nam się dziesięć milionów. Jest to dosyć dużo.
Ale, ale Polskie Linie Kolejowe znalazły tańszą metodę niż wymyślanie jakiegoś wyświetlacza na e-papier, który byłby strasznie drogi. Na niedziałające infokioski na stacji Warszawa Gdańska, no póki oczywiście nie zostaną naprawione w ramach gwarancji albo wymienione zupełnie w ramach prac modernizacyjnych nad tutejszym S D I P-em, P L K nakleiła papierowe rozkłady jazdy. No, jest rozkład, no wyświetla się, no wyświetla się, nie? Jest elektroniczny papier? No urządzenie jest elektroniczne, nie zaprzeczycie, papier jest. Nie no, żartuję sobie, ale Polskie nie chciały dobrze, tak jak zawsze. No i wyszło chyba w sumie nawet nieźle, no bo więcej osób korzysta z tych rozkładów jazdy, aniżeli z niedziałających infokiosków. No ale duch Barei czuwa nad tym miejscem.